Dobry wieczór Państwu. Witamy na kolejnym przedsięwzięciu sponsorowanym przez Frasujesz TV. W dniu dzisiejszym postanowiliśmy Państwu przedstawić poradnik, jak kopiować itemy na serwerze crafted.pl w Minecraft. Słowem wstępu zapraszam Państwa na forum crafted.pl, gdzie użytkownik wysłał podanie o helpera. Zapraszamy na napisanie tak. Drugim słowem wstępu będzie lekkie zwyzywanie administracji. Masło ty cwelu pierdolony. Jeśli jeszcze raz dasz mi bana, będziesz skończony. Będziesz płakał. Będziesz zniszczony. Pamiętaj, to nie są puste słowa. Jeszcze jeden ban, widzimy się w sądzie. Przedstawimy Państwu atak DDoS. Mamy przygotowane 4 ataki DDoS, które przeprowadzi mój współużytkownik.
No, witam, z tej strony Frasujesz.
Ataków.
Pokażemy Państwu, jak kopiować itemy w tym pięknym serwerze Minecraft. Się rozpoczął.
Teraz przedstawimy creme de la creme, czyli kopiowanie itemów Minecraft.
Tak więc, jeżeli chcemy skopiować itemy, wystarczy, że będzie TPS poniżej 18. Mam tutaj płonącą maść, ona kosztuje około 60 koła. Ustawiamy send packets na false, delay packets na true, close without packets. Ustawiamy z powrotem delay packets na false, send packets na true. Teraz robimy close without packets znowu. Zapisujemy GUI i klikamy desync. No i mamy już skopiowany itemek.